Do nowej wersji po zmianach komisyjnych nie zostały zamówione żadne opinie prawne, a czas, który był dany klubom do tego, żeby wyrobić sobie opinię, był tak krótki, że nie mieliśmy jak zamówić nowych opinii prawnych, bo żaden poważny profesor nie pisze takich rzeczy na kolanie, tak jak ta komisja. Co jest albo jakąś aberracją kompletną lobby które stało za tym projektem, albo jest po prostu błędem legislacyjnym wynikającym z pośpiechu. Obywatele mają prawo wiedzieć, że jakość tego projektu była wyjątkowo niska. Procedowany on był w pośpiechu.
Procesy prawne przypuszczalnie wbrew pewnym opiniom nie zawsze są tak przykładnie sformułowane i dopracowane, jak powinny. Dlatego właśnie przyjrzymy się dzisiaj jednej z bardziej burzących ustaw, które o mały włos nie ujrzały światła dziennego, mimo bardzo niskiego poziomu dopracowania. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz dam wam jeszcze 3 sekundy, a wy napiszcie w komentarzu 3 słowa do Bosaka. 1, 2, 3 napisane? No to lecimy! Ostatnie miesiące były wyjątkowo bogate w dyskusje ideologiczne. Chociaż jest to od dłuższego czasu elementem naszej codzienności, to właśnie teraz, czy może bardziej, po przejęciu władzy przez koalicję rządzącą, niektóre kwestie z tego zakresu stały się bardziej aktualne niż były do tej pory. Od wielu lat Polska nie była tak bliska do wprowadzenia diametralnych zmian jak teraz. Albo przynajmniej tak mogło się zdawać tym z nas, którzy chcieliby, aby postulaty te weszły w życie i wierzyli w zdolności wykonawcze przedstawicieli, których wybrali na swoich. Jedną z tych zmian miała być rzecz jasna legalna która również miała być jednym z punktów 100 obietnic na 100 dni i która rzecz jasna nie zeszła się z przewidywanym terminem.
Pani Marszałkini, Wysoka Izbo, tylko okrutne prawo może karać za pomoc kobiecie w potrzebie. Dlatego dekryminalizacja to takie minimum, które po prostu jesteśmy Polkom winne. By w tym piekle, które przechodzą, mogły mieć poczucie, że nie są same. By nie musiały się martwić o bliskie im osoby. By ich partner, przyjaciółka i rodzice nie byli karani za normalny ludzki odruch pomocy. By skończyć z ciąganiem najbliższych po komisariatach, sądach albo życiu w strachu, że mogą trafić do więzienia. Państwo przez wiele lat nie chciało kobietom pomagać i odmawiało im prawa do życia w sposób, jaki same sobie wybrały. Dzisiaj mamy szansę to naprawić. Ale skoro wciąż na tej sali są osoby, które nie potrafią zaakceptować, że kobieta ma wybór, że jest człowiekiem, to niech chociaż nie przeszkadzają.
To właśnie ostatnio doszło do głosowania nad kolejną propozycją tej zmiany prawnej. Wynik był wiadomo jaki.
Głosowało 435 posłów, za 215, przeciw 218.
Wszystko by się pewnie udało, gdyby nie ta wścibska prawica. Można było przypuszczalnie spodziewać się, że takie będą rezultaty. Wystarczy przyjrzeć się nieco dokładniej temu, co właściwie zostało położone na stole, czyli co przepchnąć próbowali rządzący.
Od samych podstaw można pogłowić się nad tym, dlaczego ustawa była w ogóle proponowana. Czemu przygotowano coś tak intensywnie angażującego Polaków, zmianę prezentowaną jako przygotowaną przez ludzi i dla ludzi, stricte społeczną, o której zapotrzebowanie nie zapytano Polaków? Była propozycja referendum. Wystarczyło je przeprowadzić. Tak wielu przedstawicieli mówiło przecież, że nie mają wątpliwości co do tego, że większość społeczeństwa tego chce. Jaki jest więc problem? Ciężko powiedzieć. Może wynika stąd, że zamiast reprezentować kraj i obywateli, chcą próbować zaspokoić swój elektorat? Tak czy inaczej przedstawili nam coś, co nazwane zostało projektem ustawy. Niektórzy uważają jednak, że nazewnictwo nie oddaje realiów tego, z czym sala sejmowa spotkała się w rzeczywistości.
Obywatele mają prawo wiedzieć, że jakość tego projektu była wyjątkowo niska. Procedowany on był w pośpiechu. Byłem jedynym członkiem Prezydium Sejmu, który na początku, zanim te prace się rozpoczęły, zamówił ekspertyzy, czy są to projekty w ogóle zgodne z konstytucją. Z tych ekspertyz wynikało, a napisało je kilku profesorów na zamówienie Biura Analiz Sejmowych, albo to, że są bardzo poważne wątpliwości, albo to, że jest sprzeczne z konstytucją. Procedowany ten projekt był w pośpiechu. Został głęboko zmieniony w trakcie prac w komisji. Do nowej wersji po zmianach komisyjnych nie zostały zamówione żadne opinie prawne, a czas, który był dany klubom do tego, żeby wyrobić sobie opinię, był tak krótki, że nie mieliśmy jak zamówić nowych opinii prawnych, bo żaden poważny profesor nie pisze takich rzeczy na kolanie, tak jak ta komisja.
Najpewniej nie pierwszy i nie ostatni raz spotykamy się z takim poziomem wywiązywania się z powierzonych zadań. Trochę przeczy to temu, jak chcielibyśmy postrzegać to, jak wygląda praca w instytucjach państwowych, ale co tam. Ważne, żeby z daleka, z pozycji obserwatorów, wszystko wyglądało tak, jakby było na swoim miejscu. Jest więc jeszcze mniej zdumiewającym, dlaczego zmiana nie przeszła. Z drugiej strony zaś zastanawiać może, dlaczego prawie połowa głosujących była w stanie poprzeć taki niedopracowany projekt. Gdzie tutaj powaga? To nie jest temat dotyczący wyłącznie prawa kobiety. Nie chodzi tutaj o wolność i prawo do decydowania o swoim ciele. Nawet jeżeli z takim hasłem politycy lewicy szli na ustach do wyborów. Nawet jeżeli kiedyś w to wierzyli. Było to do przewidzenia kiedyś i jest zauważalne dzisiaj. Granica jest bardzo cienka przy takich przemianach. Wymaga silnego przeobrażenia postaw w społeczeństwie, a gdy już osiągnie pożądaną większość, zazwyczaj postulat są przesuwane. Oczekuje się więcej i więcej. Skoro już udało im się przekonać połowę obywateli do jednego, z jakiegoś punktu widzenia mało inwazyjnego zabiegu, to stąd droga jest już prosta. Problem w tym, że oni zaczęli przekraczać granice jeszcze zanim zdobyli tę wygodną pozycję.
Poza dopuszczeniem bezkarności do 12 tygodnia ciąży, tak jak powiedział to przedmówca, dopuszczał on podejrzanego o wady do momentu urodzenia, znosił kary lub łagodził kary zdolnego do życia poza organizmem matki, a co najbardziej szokujące, uchylał przestępstwa niezwiązane bezpośrednio, takie jak nakłanianie czy zachęcanie, obniżał ochronę prawną kobiet przed przymuszaniem, a co najciekawsze, znosił ochronę prawną mam Do 12 tygodnia ciąży, co jest albo jakąś aberracją kompletną lobby które stało za tym projektem, albo jest po prostu błędem legislacyjnym wynikającym z pośpiechu.
Choć w tym przypadku wygląda na to, że nie mówimy tutaj tylko o małych przekroczeniach norm społecznych, a o całym bagażu niedopracowanych projektów. Niewiele w zasadzie zabrakło, by ten twór ujrzał światło dzienne. W tym przypadku nawet osoby popierające zmianę powinny chyba się cieszyć, że nie weszła ona w podanej formie w życie. Rzecz jasna, mogą sami sobie być za to wdzięczni. Mogliby zyskać większe poparcie, na przykład z udziałem PSL-u, gdyby tylko postanowili przeprowadzić to wspomniane wcześniej referendum. Może sypnęłoby im dzięki temu także kilka głosów z opozycji. Kto wie, jaki byłby wówczas przebieg głosowania. Zamiast tego zdecydowali się iść w bardzo demokratycznym kierunku i liczyć na to, że jak będą podrzucać projekt w kółko i w kółko, to w końcu uda się go przepuścić. Poszczęści się na przykład frekwencją i marzenia się ziszczą. To jednak tym razem nie miało miejsca.
W tej sytuacji uważam za absolutnie naturalne głosowanie wszystkich, którzy dziś utworzyli w Sejmie większość i odrzucenie tego gniota uderzającego nie tylko, ale także w kobiety, wbrew deklarowanym hasłom strajków kobiet, które za takimi rzeczami chodziły. I pozostaje pytanie, dlaczego inne kluby nie miały odwagi stanąć na straży dobrej jakości legislacji. Podkreślmy też, że kodeks karny powinien stać na straży przestrzegania innych ustaw. Więc jeżeli mamy kilka projektów, których część dotyczy ustawy szczegółowej, czyli ustawy o ochronie życia, mamy projekt nowelizacji kodeksu karnego. To jest najzupełniej naturalne, że najpierw powinny być przeprowadzone dyskusje nad ustawami szczegółowymi. One powinny zostać zmienione, a dopiero na końcu kodeks karny, który definiuje, jak karać za nieprzestrzeganie ustaw szczegółowych.
Co więcej, z zasady nie można tego przedstawiać w nieskończoność. W polskim systemie legislacyjnym istnieją pewne ograniczenia dotyczące ponownego składania odrzuconych projektów ustaw. Gdy Sejm odrzuci projekt ustawy, nie może on być ponownie wniesiony w tym samym brzmieniu. Oznacza to, że aby złożyć podobny projekt, trzeba poczekać co najmniej do następnego posiedzenia Sejmu lub wprowadzić do niego istotne zmiany. Ale kto by się tam przejmował takimi głupotami? Nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę fakt, że z zasady mogą ponownie przedstawić projekt przy kolejnym posiedzeniu, to jest to wciąż mało poważne rozwiązanie. Z jakiegoś powodu został już wcześniej dorzucony w proponowanej formie i nie powinniśmy bawić się drugi raz w to samo. Jest to podstawą szacunku okazywanego obywatelom i innym przedstawicielom politycznym. Mieliśmy tutaj do czynienia z ogromną bagatelizacją obywateli, znieważeniem podstaw prawa i całkowitym naruszeniem systemu legislacyjnego.
Też pewnie z tej przyczyny, o czym tutaj mówię, Komisja Specjalna do spraw projektów aborcyjnych próbowała pominąć komisję kodyfikacyjną, a przypomnijmy, że kiedy nowelizuje się kodeksy, bez wątpienia kodeks karny jest kodeksem, to prosi się o opinię komisji kodyfikacyjnej. Tak więc dziś w tej Izbie Odrzucenie tego projektu pokazało, że lekceważenie procedur, lekceważenie zasad praworządności, lekceważenie wyroków Trybunałów Konstytucyjnych w różnych składach, tak sprzed kilku lat, jak i z lat 90., po prostu mści się. I mam nadzieję, że jeżeli będą próby tak niskiej jakości legislacji w przyszłości, to również uformuje się tu rozsądna większość w tym Sejmie, żeby źle napisane prawo odrzucać. Dziękuję bardzo.
Wszystko to zdaje się być jakieś dziwne, nie uważacie? Może w rzeczywistości nie zależy im na wprowadzeniu. Może nawet tego nie chcą. Mogłoby im zależeć wyłącznie na tym, by zaspokoić obywateli. Ich celem może być to, by tłumaczyć się w nieskończoność, że próbowali, a to, że nie wyszło, to już nie ich wina, a opozycji. To oni stali i blokowali. Zostałby pominięty fakt, że jakość była byle jaka, bo nie na tym im zależało, by wszystko było zgodne z prawem i dopracowane. Mogłoby im zależeć na tym, by mieć argument, a nie faktycznie wprowadzić w życie złożone obietnice. Jakby przybrali odpowiednią narrację, to wyborcy uwierzyliby zapewne, że to wina Prawa i Sprawiedliwości. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka. Siema.